Raz w tygodniu macocha oddawała swoją pasierbicę na noc bogatym mężczyznom. Bardzo tego potrzebuję, mówił jeden z nich i zabierał pasierbicę do domu. Nie ma obcych dzieci, tak zwykle mówią, co oznacza, że nie trzeba być rodzicem z krwi, aby naprawdę kochać dziecko i czuć z nim pokrewieństwo. Ale Uliana jest pewna, że to największe kłamstwo, jakie można wymyślić tylko w telewizji. Jej własna matka zmarła, gdy dziewczynka miała zaledwie 5 lat, a do tego wszystko potoczyło się stopniowo, bez nagłych zwrotów. Fakt, że jej ojciec, Siergiej Leonidowicz, i jej matka, Olga Arkadiewna, byli początkowo bardzo nietypową parą, poznali się, gdy Siergiej miał 28 lat, a Olga już ponad 40. Krewni mogli mieć pretensje i potępiać, ale to nie przeszkodziło kochankom zbliżyć się do siebie, ponieważ ich uczucia były szczere. Olga szaleńczo pragnęła dziecka, wierzyła, że bez niego rodzina nie może być uznana za kompletną i żadne przekonania jej męża nie zmieniły jej opinii. Jako dojrzali i odpowiedzialni ludzie przeszli wszystkie niezbędne badania, ale werdykt lekarzy był rozczarowujący. Jesteś już w dość dojrzałym wieku, ostrzegł młody ginekolog, nikt nie wie, jak zachowa się organizm, a nawet jeśli uda ci się zajść w ciążę, ryzyko jest zbyt duże. Ale Olga była uparta i, jakby w nagrodę za swoją wytrwałość, zaszła w ciążę i wszystko szło dobrze do pewnego momentu. Córka Uliana urodziła się przedwcześnie w 7. miesiącu, ponieważ Olga nie mogła znieść terminu, ciało jakby postanowiło pozbyć się płodu siłą. Wszystko to miało poważne konsekwencje dla jej zdrowia, ciało Olgi postrzegało ciążę jako ogromny stres i zaczęło reagować wieloma nowotworami, których nigdy wcześniej nie miała, a także nie było do tego predyspozycji. A jednak Olga była naprawdę szczęśliwa. Chociaż jest mi przeznaczone spędzić tylko trochę czasu z moją córką, ale skoro los dał mi tę szansę, otoczę ją taką miłością, że nikt nie będzie w stanie mnie zastąpić, lubiła powtarzać. Te słowa stały się prorocze i jednocześnie stały się przekleństwem wiszącym nad małą Ulianą. Olga odeszła tak cicho, że wydarzenie to zdawało się ominąć wszystkich. Prawdopodobnie była to ostatnia nagroda, jaką życie obdarzyło zmęczone walką ciało. Siergiej pogrążył się w nieutulonym żalu, a Uliana, będąc jeszcze zbyt młoda, nie do końca rozumiała, co się dzieje. Po pogrzebie wszystko potoczyło się inaczej. Siergiej poświęcił się córce. Olga, miła i roztropna kobieta, czując zbliżającą się śmierć, starała się przekazać mężowi całą wiedzę i umiejętności niezbędne do opieki nad dzieckiem. Okazał się gotowy na wiele trudności, chociaż, na przykład, z ospą wietrzną i miał ciężki okres. W tym okresie Siergiej zdał sobie sprawę, jak bardzo był przywiązany do Uliany. Dziewczyna, jakby mała kopia Olgi, stała się dla niego centrum wszechświata, a każdą jej chorobę postrzegał jako swój własny ból. Czas mijał, Uliana dorastała, a jej ojciec coraz częściej dostrzegał w niej cechy swojej zmarłej żony, te same ruchy, mimikę, zmrużenie oczu.
Wydawało się to niewiarygodne, ale córka pod wieloma względami odtwarzała obraz Olgi, choć w dziecinnym przebraniu. W pewnym momencie Siergiej poczuł, że zaczyna tracić głowę od tej mieszanki przeszłości i teraźniejszości. Wtedy po raz pierwszy przyszła mu do głowy myśl o ponownym małżeństwie. Posadził 10-letnią Ulianę przy stole, spojrzał jej poważnie w oczy, stamtąd, jak przez pryzmat, patrzyła na niego ukochana Olga i powiedział: Ulia, muszę z tobą porozmawiać o bardzo ważnej sprawie. Dziewczyna równie poważnie skinęła głową w odpowiedzi, umiejętność, którą mają tylko dzieci. Myślę, że nadszedł czas, aby pomyśleć o znalezieniu dla ciebie nowej matki, powiedział Siergiej. Możemy zachować naszą mamę w pamięci przez długi czas, ale życie się na tym nie kończy, wiesz? Zapytał Siergiej. Uliana ponownie skinęła głową. Rozumiem, odpowiedziała, a w jej spojrzeniu coś się zmieniło. Siergiej zauważył to i pomyślał, że jego córka może nie zgadzać się z jego decyzją, ale jej odpowiedź go zdziwiła. Tato, nie potrzebuję żadnej nowej mamy. Lepiej znajdź sobie żonę, która będzie przy tobie, a ja mam mamę, jedną i jedyną. Niech tak zostanie. Siergiej przytaknął w odpowiedzi, zapamiętując te słowa na długo. Był trochę zaskoczony, że mała dziewczynka może mówić tak rozsądnie i dojrzale, ale zdawał sobie sprawę, że chyba nie doceniamy dzieci. Tak czy inaczej, przyjął to jako swoje dobro, by iść dalej przez życie, wbrew wszelkim przeciwnościom. Sam należał do tego typu ludzi, których pochłania wir praca dom, przez co znalezienie życiowego partnera wydawało się niemożliwe. Ale kiedy los decyduje się interweniować, robi to niezależnie od naszych planów. Tak więc Siergiej spotkał swoją drugą Olgę na imprezie firmowej, dużej imprezie sylwestrowej, na której zebrały się wszystkie filie jego firmy. Kiedy ją zobaczył, wydawał się być oczarowany od pierwszego wejrzenia, a fakt, że kobieta miała na imię tak samo jak jego zmarła żona, ostatecznie przekonał Siergieja, że okoliczności nie były przypadkowe. Wydawało się, że samo życie daje mu drugą szansę, której nie można przegapić. Nowa Olga okazała się młodsza i znacznie bardziej ambitna. Dowiedziawszy się o imieniu nowej dziewczyny ojca, Uliana nie wyraziła zachwytu, ale nie sprzeciwiła się, ponieważ rozumiała, że to przede wszystkim sprawa Siergieja. Ich związek z Olgą trwał kilka miesięcy, aż para zdecydowała, że najlepszym rozwiązaniem będzie rozpoczęcie wspólnego życia. Nie jesteśmy już dziećmi, powiedział Siergiej, próbując uzasadnić tę decyzję, więc Olga, proponuję, abyśmy przeniesieli nasz związek na wyższy poziom. Jeśli chcesz, możemy zalegalizować nasz związek, zasugerował Siergiej. Olga z dumą oświadczyła, że choć ma dopiero 32 lata, nie jest już tak młoda, by zadowalać się rolą zwykłej konkubiny i chce uzyskać oficjalne gwarancje, być żoną, a nie kimś drugorzędnym. Te słowa poruszyły Siergieja, choć zabrzmiały z nutą skargi. Znowu usłyszał w nich swoją zmarłą Olgę.
Tak więc i zdecydował o sprawie, a mężczyzna wkrótce zadzwonił do nowej wybranki w Urzędzie Stanu Cywilnego. Ślub został zorganizowany skromnie, ani on, ani ona nie pragnęli wystawnych ceremonii. Olga wprowadziła się do domu Siergieja jako pełnoprawna kochanka. Od tego momentu życie Uliany bardzo się zmieniło. Olga okazała się bardzo surową kobietą w życiu codziennym, prawdziwą kochanką, autorytatywną, pewną siebie, wymagającą. Kiedy Uliana mieszkała tylko z ojcem, otaczał ją spokój i miłość. Siergiej nie wymagał od córki wykonywania prac domowych, sprzątanie i gotowanie wydawało mu się niewłaściwe wyłącznie dla kobiet, bez względu na ich wiek. Jednak dla Olgi, wychowanej w patriarchalnych tradycjach, taki model relacji wydawał się nie do przyjęcia. W jej oczach Uliana szybko zmieniła się w niechlujną i nieudolną ze wszystkimi niepochlebnymi przezwiskami, które nastąpiły. Ile ty masz lat? Zapytała zirytowana macocha, choć pytanie było czysto retoryczne, znała już odpowiedź. 10, odparła Uliana tym samym tonem. I w wieku 10 lat nie potrafisz odkurzyć swojego pokoju i wytrzeć kurzu? Nie wstyd ci, że ojciec zbiera za ciebie brudne pranie? Chcesz, żeby twoje też zbierał? Uliana rzuciła i natychmiast otrzymała dzwoniący policzek, rodzaj policzka, do którego nie była przyzwyczajona. Uliana natychmiast zalała się łzami i nie można było jej za to winić, dorastała jak kwiat w cieplarni, który był chroniony przed wszelkimi trudnościami, a policzek, nawet jeśli nie był zbyt silny, był dla niej prawdziwym szokiem. Oczywiście wieczorem wybuchł skandal, Uliana poskarżyła się ojcu, a Siergiej, szaleńczo zakochany w dziecku, nie mógł się powstrzymać od obrony córki. Napięcie w domu rosło, a między małżonkami wybuchła kłótnia, w której Olga była nieugięta. Jak śmiesz podnosić rękę na dziecko? Wykrzyknął z wściekłością Siergiej, uderzając pięścią w stół, demonstrując typowo męski gest, pokazujący, kto tu rządzi. Ale Olga tylko zimno parsknęła w odpowiedzi, a kto ci pozwolił podnieść na mnie głos? Zapytała władczo. Znaj swoje miejsce, mężu. Skoro sam nie potrafisz wychować dziewczynki na normalnego człowieka, to ja muszę to zrobić. Nie obchodzi mnie, co ty będziesz robił. Nie jesteś moją matką i jesteś nikim. Krzyknęła Uliana, którą ojciec wcześniej zostawił w pokoju, ale która wciąż słyszała ich kłótnię. Olga spojrzała z obrzydzeniem na dziewczynę i szyderczo powiedziała, widzisz? Ona nawet nie wie, kiedy się zamknąć i siedzieć cicho. Wynoś się i zamknij natychmiast. Z tymi słowami kobieta wskazała wyciągniętym, wściekłym palcem na drzwi. W tym momencie wydała się Ulianie prawdziwą czarownicą.
Dziewczyna upierała się, ale Olga jej nie powstrzymała, nie chcesz zrobić tego sama? Cóż, pomogę ci. Powiedziała i chwyciła Ulianę za kołnierz, dosłownie ciągnąc ją w stronę wyjścia. Mocną ręką wypchnęła dziewczynę na korytarz i zatrzasnęła drzwi, zostawiając ją szlochającą tak głośno, że prawdopodobnie wszyscy sąsiedzi mogli usłyszeć. Olga czuła się jak niekwestionowana zwyciężczyni. Siergiej próbował się sprzeciwić, ale w rzeczywistości był bezradny, po raz pierwszy miał do czynienia z tak apodyktyczną kobietą i nagle zdał sobie sprawę, że nie może jej tak łatwo pokonać. To uczucie trudno opisać słowami, to tak, jakbyś zdał sobie sprawę, że nie ma sensu opierać się o sobie, ponieważ w końcu wszystko jest bezużyteczne i lepiej się poddać, nie chcąc wdawać się w większy konflikt. Uliana wciąż płakała i prosiła ojca o pomoc, ale on mógł ją tylko pieścić, nie oferując prawdziwego rozwiązania. Kiedy skandal ucichł, Siergiej wszedł do pokoju, gdzie jego córka leżała wtulona w poduszkę, cicho szlochając. Westchnął, delikatnie pogłaskał jej ciemne włosy i wyszeptał. Przepraszam, kochanie. Ale nic nie mogę zrobić, tylko ci współczuć. Ona jest zła. Uliana wybuchła płaczem, tato, odeślij ją. Nie chcę z nią mieszkać. Ona jest zła. Nie jest zła, sprzeciwił się Siergiej. Ma po prostu skomplikowany charakter. Spróbuj ją zrozumieć, proszę, dla mojego dobra. W tym momencie Uliana poczuła, że jej własny ojciec ją zdradził. Zdradził przez wzgląd na kobietę, która zdawała się szczerze nienawidzić jego córki. Wolał tolerować łzy Ulani, byle tylko dalej żyć z tą fałszywą Olgą, jak dziewczyna nazywała swoją macochę. Dla Ulani stał się to punkt bez powrotu. Wydawało jej się, że coś w niej pękło, gdy zdała sobie sprawę z gorzkiej prawdy, jej matka nie wróci, a jej ojciec dokonał wyboru nie na korzyść swojej córki, ale na korzyść obcej kobiety. Trudno powiedzieć, co działo się w duszy dziecka przechodzącego przez punkt zwrotny, każdy szuka sposobu na poradzenie sobie z ciężkim brzemieniem. Uliana znalazła go, stając się buntowniczką. Ponieważ jej ojciec nie mógł postawić tej kobiety na swoim miejscu, oznacza to, że wszystko jest teraz w rękach samej dziewczyny. I wkrótce skandale w ich domu stały się suchą, codzienną rzeczywistością. Bez względu na to, jak bardzo Siergiej się starał, bez względu na to, jak bardzo przekonywał żonę i córkę do znalezienia kompromisu, wszystko było bezużyteczne. Ciągłe pretensje i wzajemne oskarżenia zamieniły ich codzienne życie w niekończącą się serię konfliktów. Siergiej miał nadzieję, że wraz z pojawieniem się prawdziwej kochanki w domu zapanuje porządek i przytulność. Najwyraźniej w swoich marzeniach nie wziął pod uwagę, jak ważne jest formułowanie właściwych życzeń. Zamierzasz siedzieć nam na karku i nic nie robić? Syczała Olga, pochylając się nad stołem, przy którym Uliana odrabiała lekcję. Dla twojej wiadomości, jestem dzieckiem, odpowiedziała wyniośle dziewczynka, nie podnosząc wzroku na macochę. Nie jesteś dzieckiem, odparła jadowicie Olga, tylko niewdzięcznicą.
Zrzuciła wszystkie zeszyty ze stołu na podłogę. Jedna kartka zaczepiła się o pióro, którym pisała Uliana, i zeszyt się podarł. Dziewczyna wpatrywała się w macochę z nienawiścią. Tylko ty możesz wszystko zepsuć! Krzyknęła i wyrywając się z zamyślenia, rzuciła się na Olgę. Wzrost Ulani pozwolił jej uderzyć tylko w klatkę piersiową, ale Olga nawet się nie zachwiała. Jej oczy rozbłysły prawdziwym gniewem. Ośmieliłaś się podnieść na mnie rękę, dziewczyno, powiedziała prawie spokojnie i zrobiła przerażający krok w moją stronę. Cóż, przygotuj się na wzięcie za to odpowiedzialności. Uliana skrzywiła się, myśląc, że teraz macocha zbije ją na miazgę lub zrobi coś jeszcze gorszego. Ale nic takiego się nie stało. Olga obeszła trzęsącą się dziewczynę, wzięła laptopa, słuchawki i telefon z biurka i po cichu wyszła z pokoju. I wtedy Uliana zdała sobie sprawę, co się stało. Fałszywa Olga właśnie zabrała wszystkie rzeczy, które pomogły Ulianie ukryć się przed światem zewnętrznym. Potem przyszła druga świadomość i dziewczyna dosłownie wrzasnęła na cały głos. Uliana nie przestawała krzyczeć, dopóki na zewnątrz nie zadzwonił dzwonek do drzwi. Była gotowa wyskoczyć na korytarz i błagać nieproszonego gościa, by uratował ją przed nieodpowiednią macochą, ale nagle odkryła, że drzwi do pokoju są zamknięte na klucz od zewnątrz. Nie znajdując innego wyjścia, dziewczyna zaczęła walić w drzwi. Olga, nadal uparcie ignorując swoją pasierbicę, bez cienia wahania otworzyła drzwi wejściowe. Na progu stała szczupła i wyraźnie zaniepokojona starsza kobieta, najprawdopodobniej sąsiadka. Przywitała się niepewnie, ale uprzejmie. Oleńka, dzień dobry. Zinaida Pietrowna, dzień dobry, odpowiedziała Olga tym samym serdecznym tonem, tym razem ze śladem zakłopotania. Przepraszam za hałas, proszę. Oleńko, co tam się dzieje? Babcia zapytała ostrożnie. Ulanka tak krzyczy, serce mi się kraje. Wychowuję ją, Zinaida Pietrowna, wzruszyła ramionami Olga. W ogóle nie jest posłuszna, ojciec ją kochał, więc zabrałam jej komputer. Teraz nie może się uspokoić, biega po pokoju i rzuca się do drzwi. Sam widzisz. Olga odsunęła się, pozwalając emerytce się rozejrzeć. Na pierwszy rzut oka wszystko wyglądało dokładnie tak, jak opisała. To było najbardziej nieprzyjemne, macocha wcale nie kłamała, to naprawdę był jej środek wychowawczy, a Uliana naprawdę reagowała w ten sposób. Zinaida Pietrowna ostrożnie wyjrzała na korytarz, zauważyła zamieszanie w mieszkaniu i lekko potrząsnęła głową. Ty, Oleńko, bądź dla niej trochę łagodniejsza, dobrze? Poprosiła. Nie stała się taka celowo. Wcześnie została bez matki, więc ojciec ją rozpieszczał. I gdzie on mógł pójść, biedactwo? Rozumiem. Słyszała w głosie babci, że mówi szczerze, że naprawdę rozumie.
Gdyby Uliana wyciszyła się na chwilę i trochę posłuchała, być może zdałaby sobie sprawę, że słowa Olgi naprawdę nie były kłamstwem, przynajmniej sama macocha szczerze wierzyła, że ma rację. Cóż, co jeszcze mogę zrobić? Pomyślała Olga. Nie słucha mnie, zawsze postępuje wbrew mnie, ignoruje wszelkie sprawy w domu i w ogóle nie odrabia lekcji, kiedy tylko zostawiam ją bez opieki, wszystko idzie na marne. Powinienem mieć na nią jakiś wpływ. Czy to dlatego, że dziewczyna od dziecka nie miała matki? Czy jeśli wszyscy będą się nad nią litować, nauczy się sama radzić sobie z trudnościami? Sama Zinaida Pietrowna, zgadzając się, poprosiła tylko Olgę, aby była łagodniejsza i nie wywierała tak dużej presji na Ulianę. Zdaniem emerytki, z powodu ciągłego dokuczania dziewczyna zamyka się w sobie, a ostre nagany i skandale tylko pogarszają sytuację. W końcu i Siergiej jest wspaniałym człowiekiem, a ty, Oleńko, pozornie też. Przykro mi, że twoja rodzina nie ma spokoju i harmonii. Więc skoro Siergiej jest taki wspaniały, to ja muszę być tylko zła, męczyć dziecko, besztać je za przewinienia i zmuszać do czegoś, parsknęła w myślach Olga. Tymczasem czas mijał, a teraz Uliana ma 14 lat. 4 lata niekończących się kłótni i napadów złości minęły, a Olga pozostała twarda jak zawsze. W tym roku masz egzaminy, 9. klasę, a zamiast się przygotowywać, zawsze kręcisz się w środku niczego, zganiła macocha. Chcę gdzieś wyjść. Jesteś zazdrosna, czy co? Tata mnie nie zamyka, a ty się obrażasz? Uliana, już jako nastolatka, odpowiedziała jadowicie. Ale Olga nie dała się przebić takimi ciosami. Nie, kochanie, odparła z uśmiechem, na pewno nie zazdroszczę komuś, kto kręci się przy wejściach jak ostatnia bimba. Uliana zacisnęła pięści i zaczęła krzyczeć, stało się to jej zwykłą reakcją, ponieważ kiedy nie było już żadnych argumentów, jedyną rzeczą do zrobienia był krzyk. Początkowo sąsiedzi nadal się martwili i próbowali interweniować, ale potem machnęli rękami, decydując, że z tą dziewczyną inaczej nie zadziała. Manipulator Uliana był od najmłodszych lat, trudno powiedzieć, co dokładnie to wyjaśniło, czy mogło to wpłynąć na wybór ojca, czy też pierwotne ziarno zostało położone jeszcze przed macochą, ale faktem było, że dziewczyna nie poszła na żaden kompromis. Po prostu działała prosto, osiągając własne cele wszelkimi niezbędnymi środkami i nie czuła wyrzutów sumienia. Z czasem nawet Olga zdała sobie sprawę, że była zbyt surowa wobec dziewczyny, ale nie mogła zmienić tego, co ukształtowało się przez wiele lat. Prawdziwym szokiem dla Olgi była wiadomość o jej własnej ciąży. Oczywiście Siergiej niezmiernie się ucieszył. Uliana, we w sobie i prawie nie pozwalająca ojcu, od dawna nie uczyniła go swoim ulubionym tatą, dlatego wiadomość o nadchodzącym dziecku potraktował jako szansę, by znów poczuć się potrzebnym i kochanym. Co za radość, Olechka! Ucieszył się Siergiej, dosłownie krążąc obok kobiety, niczym troskliwy ptak. Ciekawe, czy to będzie chłopiec, czy dziewczynka? A ja chcę jeszcze jedną córkę.
Dwie córeczki tatusia, cudownie, prawda, Oleczko? Uliana, usłyszawszy podczas kolacji o nadchodzącym dodatku do rodziny, nie doceniła radości wszystkich. Rzuciła talerzem w ścianę, krzyknęła i wybiegła na ulicę. Tym razem nikt jej nie zatrzymał, nawet Siergiej, zwykle skłonny do pobłażania wybrykom córki, westchnął tylko ciężko, słuchając jej kroków trzaskających za drzwiami. To się ochłodzi, skomentowała chłodno Olga, a jej mąż tylko skinął głową w odpowiedzi, zdając sobie sprawę, że sprzeciw do niczego nie doprowadzi. Od tego momentu Uliana zdawała się być spuszczona z łańcucha. Znalazła sobie bardzo wątpliwe towarzystwo i w wieku 14 lat po raz pierwszy spróbowała alkoholu, paliła, nikt nie wiedział, czy ograniczyła się do papierosów i miała swojego pierwszego chłopaka. Z posłusznej, uwielbianej córki Siergieja, którą kiedyś nazywał swoją małą księżniczką, teraz nie zostało prawie nic. Zaczęła ubierać się prowokacyjnie, agresywny makijaż, opuszczanie szkoły, a to tylko mała lista jej nastoletnich grzechów. Jeśli w przeszłości Olga mogła jeszcze jakoś wpłynąć na swoją pasierbicę, teraz wszystkie jej próby były całkowicie bezużyteczne. Sama Olga coraz częściej obwiniała się za dawną nadmierną surowość, bliską sztywności i nie rozumiała, dlaczego Siergiej zawsze stał z boku, kiedy ona i Uliana kłóciły się, wymieniając najbardziej obraźliwe słowa. Ale głupotą było wymagać od niego czegokolwiek innego, po prostu nie wiedział, jak się wtrącać. W końcu postanowili pogodzić się z zachowaniem Uliany i zostawić dziewczynę w spokoju. Ciąża całkowicie pochłonęła Olgę, dosłownie rozkwitła, pogrążając się w przygotowaniach do dziecka. Kiedy USG potwierdziło, że będzie to dziewczynka, Uliana została ostatecznie przekonana, została po prostu zastąpiona inną. Piękniejsza, posłuszna, poprawna i delikatna, ogólnie idealna córka, którą ona, Ulia, nigdy się nie stała. Teraz dziewczyna wracała do domu tylko po to, by spędzić noc, i nawet to ją irytowało. Szczególnie nienawidziła cienkich ścian i przeklętej słyszalności, która przez wiele lat wyczerpywała jej nerwy. Nawet jeśli próbowała ukryć się przed rozmowami ojca i macochy, nie mogła ich nie słyszeć, taki był projekt mieszkania. A w jeden z tych wieczorów, kiedy Siergiej wyjechał na kilka dni do innego miasta, był zajęty instalowaniem nowej stacji, podłączaniem oprogramowania, wszystkim, czym Uliana nigdy się nie interesowała, ale przyniosła ojcu pieniądze na wszystkie swoje pragnienia, w mieszkaniu pojawił się obcy mężczyzna, co wywołało u dziewczyny poważny niepokój. Przyłapanie Olgi z jej kochankiem byłoby po prostu cudowne, pomyślała Uliana, więc usiadła na łóżku, starając się słuchać każdego słowa rozmowy dochodzącej z kuchni. Sądząc po głosach, mężczyzna i kobieta rozmawiali leniwie i cicho. Jak się masz, Wiktor? Olga ziewnęła. Co cię tu sprowadza o tak późnej porze? Potrzebujesz jakiejś pomocy? Tak, potrzebuję. Mężczyzna zająknął się i przestąpił z nogi na nogę.
Widzisz, o co chodzi, moja wyjechała na 3 dni w delegację, twoja też, a ja nie mam do kogo pójść. Do ogrodu koni. Olga uśmiechnęła się. Sugerujesz mi teraz, że jestem mężatką i spodziewam się dziecka. Jesteś stara. W tym momencie Uliana westchnęła ciężko. Wydawało się, że miłość między tą dwójką nie wchodzi w rachubę, ale poddając się inercji, nadal słuchała delikatnego dialogu. Och, nie, nie mówisz. Wykrzyknął mężczyzna w proteście. Mam na myśli coś innego. Pamiętasz, powiedziałeś, że jesteś mi winien, cóż. Aha, odpowiedziała Olga, przypominając sobie, że kiedyś pomógł jej wyjść z kłopotów. Więc przyszedłeś przedstawić rachunki? Tak jakby, odparł mężczyzna, a w kuchni nastąpiła przerwa. Czego chcesz? Zapytała Olga. Pasierbica jest w domu, prawda? Powiedzmy, Olga pewnie przytaknęła w odpowiedzi. Możesz mi ją wynająć na kilka nocy? Uliana była odrętwiała. Wydawało jej się, że stała się posągiem, jej serce zwolniło tak bardzo, że prawie się zatrzymało. Dziewczyna słuchała z jeszcze większym napięciem, mając nadzieję, że źle usłyszała, bo przecież jej macocha nie mogłaby zrobić tak okrutnej rzeczy. Ale Olga odpowiedziała całkiem spokojnie, proszę, zabierz ją. Nie potrzebuję jej tutaj. Daj spokój, twoja dziewczyna jest w porządku, dodał mężczyzna, a sądząc po dźwięku, Olga parsknęła. Dialog został przerwany, ale rozległy się kroki i Uliana poczuła, jak serce podskakuje jej do pięt. Dziewczyna gorączkowo przebiegła przez pokój, ale nie miała dokąd uciec. Puls walił jej w skroniach tak głośno, że myślała, że zacznie krzyczeć, gdy drzwi się otworzyły. Na progu stał niski, krępy mężczyzna po 40, który patrzył na Ulianę, jak jej się wydawało, ze szczerą chciwością. Chodź ze mną, powiedział, kiwając w stronę wyjścia. Ubierz się, idziesz do mnie. Więc nie zrobi tego tutaj, pomyślała Uliana. Zabiera mnie do swojego domu. Na tę myśl dziewczyna bezradnie rozejrzała się po pokoju. Właśnie wtedy pojawiła się jej macocha. Zatrzymała się przy drzwiach, jakby była strażniczką i głaszcząc swój wielki brzuch, powiedziała obojętnie. Pospieszmy się. Chcę spać. Jutro, jeśli w ogóle, przyprowadź ją z powrotem albo przynajmniej podrzuć do szkoły. Nie obchodzi mnie to. Uliana wyglądała na skamieniałą. Nie rozumiała, dlaczego milczy i dlaczego się zgodziła. Ale jakieś otępienie ogarnęło ją falą, a dziewczyna, jakby na autopilocie, zaczęła wciągać sweter, kurtkę, buty i posłusznie podążała za nieznajomym. Prawdopodobnie w tym momencie nie dbała o to, co może się z nią stać, szok był tak silny.
Nawet wiele lat później psycholog, z którym się konsultowała, nie potrafił udzielić precyzyjnej odpowiedzi na pytanie, co działo się wtedy w jej głowie. Spokojnie zeszła na dół, usiadła na tylnym siedzeniu samochodu i skulona w kącie przygotowała się na przerażające nieznane, na to, co zrobi jej ten nieprzyjemny, stary człowiek. Uliana potrząsnęła głową, starając się o tym nie myśleć, próbując odepchnąć od siebie okropne obrazy. Jak się masz? Zapytał nagle mężczyzna, nie bardzo wiedząc dlaczego. Przepraszam, że tak nagle, ale jestem w pilnej potrzebie. Potrzebujesz? Ulia powtórzyła zdławionym głosem, wciąż nie rozumiejąc, o co mu chodzi. Trzęsła się ze strachu, a w jej głowie wirowały myśli o tym, czy on wie, jak obchodzić się z dziećmi i co dokładnie zamierza z nią zrobić. O Boże, powtórzyła w myślach, chciałabym, żeby tego nie robił. Ale słowa uwięzły jej w gardle i zdecydowała, że najlepiej będzie udawać, że jej to nie obchodzi. Samochód zatrzymał się przed blokiem, a Uliana jak w transie podążyła za mężczyzną. Weszli trzecim wejściem, wjechali windą na piąte piętro, wejście wyglądało na dość zadbane i w tym momencie dziewczyna pomyślała, że mężczyzna chyba nie jest biedny. Może uda się go później zaszantażować? Przemknęło jej przez myśl. Ale gdy tylko weszli do mieszkania, a mężczyzna nagle zatrzymał się w drzwiach, Ulia spojrzała na niego ze zdziwieniem. A ty? A ja wychodzę, rzucił. Twoim zadaniem jest pilnowanie mojej córki. Teraz śpi, jeśli się obudzi, uspokój ją, ale nie mów jej, gdzie poszedł jej ojciec. I zanim Uliana zdążyła zadać choćby jedno pytanie, mężczyzna zatrzasnął drzwi od zewnątrz. Dziewczyna, którą przez całą drogę dręczyły straszne myśli o tym, co może się wydarzyć, w końcu była zdezorientowana. Okazało się, że została zabrana tylko po to, by opiekować się dzieckiem. Siedmioletnia dziewczynka budziła się od czasu do czasu, zastanawiała się nad obecnością Uliany, a potem wracała do snu. Dlaczego znowu przyszłaś? Zapytała dziewczynka, gdy Uliana pojawiła się po raz kolejny. Bo jest mi ciebie żal, odpowiedziała po prostu. Żal? Dlaczego? Ponieważ nikt nie potrzebuje ciebie i mnie, uśmiechnęła się zimno Uliana. Dziewczyna próbowała zaprotestować, ale Uliana tylko mentalnie przypomniała sobie, jak sama kiedyś wierzyła, że ona też jest kochana i ceniona. Wkrótce okazało się, że ojciec tej małej dziewczynki, podczas gdy jego żona jest w podróży służbowej, jedzie przez miasto do swojej kochanki, a Uliana faktycznie wykorzystuje ją jako darmową nianię. Chociaż w końcu zapłacił, początkowo niewielką sumę, ale kiedy zasugerowała, że zna jego żonę, mężczyzna uśmiechnął się i dał poważniejszą nagrodę. Uliana uśmiechnęła się szyderczo, szantażowanie dorosłego mężczyzny, co? Wstydź się, nieletnia golicyno. Prawdopodobnie tak zareagowałaby jej macocha, więc Uliana wolała milczeć. Dodała tylko, że w przyszłości nie miałaby nic przeciwko ponownej pracy jako niania.
Kiedy mała się urodzi, wtedy będziesz pracować. Odpowiedziała Olga, ale Uliana tylko wzruszyła ramionami, nie obchodziło ją, kiedy urodzi się to dziecko, bo już liczyła dni do osiągnięcia pełnoletności. Jeszcze 3 lata i stanie się prawdziwie wolnym ptakiem, przewróci stronę swojego życia i nigdy nie wróci do dawnych przestępstw. Ta historia nie będzie miała szczęśliwego zakończenia. To się zdarza, nie wszystkie historie kończą się dobrze. Ważne jest, aby o tym pamiętać, gdy dokonujemy wyborów, które mogą radykalnie zmienić nie tylko nasze przeznaczenie, ale także przeznaczenie naszych dzieci. Chcę natychmiast przeprosić za wszelkie błędy w tekście lub dubbingu. Dopiero się uczę, a język tego kanału nie jest moim ojczystym. Dubbing jest wykonywany przy pomocy sztucznej inteligencji. Proszę o wskazanie błędów, abym mógł je naprawić i poprawić jakość treści. Będzie mi również miło, jeśli podzielisz się swoimi przemyśleniami na ten temat. Wasze wsparcie w komentarzach bardzo motywuje mnie do dalszego poszukiwania nowych interesujących historii. Dziękuję za zrozumienie i udział. Subskrybuj kanał i umieść dzwonek, aby nie przegapić nowych historii.